Witaj na kanale Świadomej TV. Zapraszamy do oglądania zamieszczanych przez nas filmów. Jeżeli Ci się spodobają, nie zapomnij zasubskrybować kanału oraz dać łapki w górę pod filmem. Świadoma TV. Telewizja ludzi chcących żyć świadomie.
Dzień dobry, witam wszystkich w sierpniu. Część z Was już zapewne jest po urlopach, część przed jeszcze. Zobaczymy, co dla tych pokaże nam nasz horoskop, którzy już są po. I zobaczymy, co dla tych, którzy są przed. Oczywiście na początku zapraszamy baranki. W sierpniu osoby spod znaku barana będą mogły zrealizować swoje, no tu powiem, duże marzenie dotyczące jakiegoś wyjazdu zagranicznego. Także działajcie, nie bójcie się jechać, realizujcie. Natomiast jest taka trochę niemiła, nieprzyjemna informacja dotycząca pracy u Was, jeśli chodzi o sierpień. Niestety jest ktoś w Waszym otoczeniu, kto chce pod Wami troszeczkę pokopać dołków, więc po prostu bądźcie czujni, uważajcie, bo sytuacja może zrobić się mocno napięta i nerwowa. Bykom w sierpniu pokazują karty, że zacznie się prostować wasza droga życiowa, że przeszkody, kłody pod nogi, które mieliście do tej pory, one zaczną po prostu odchodzić, usuwać wam się spod nóg. Niektórzy z Was podejmą kroki, jeśli chodzi o rozstania, rozwody lub zmiany związane z pracą, bo też to widać. Część z Was po prostu ma już dość obecnej pracy i sierpień będzie dobrym takim momentem czy miesiącem, żeby podjąć kroki w kierunku zmian. Pokazują się rozmowy dotyczące pracy, a przede wszystkim to, że pojawią Wam się jakieś nowe szanse, możliwości z pracą związane. Udane wyjazdy wakacyjne. U bliźniąt na początku miesiąca może być dość nerwowa atmosfera, jeśli chodzi o pracę. Może nie tyle atmosfera, co wasze napięcia tutaj pokazują karty, ponieważ otrzymacie jakieś możliwości związane z pracą i będziecie się zastanawiać, czy tą pracę zmienić, czy z tych możliwości, z tych szans skorzystać. Możliwości pokazują się bardzo dobre, takie, dzięki którym będziecie mogli się realizować, bardziej rozwijać w tej nowej pracy. Także warto z tego skorzystać. Pokazują karty również tutaj rozkwit uczuć, nawet w związkach, w których no, mogło już troszeczkę kuleć. Także dużo radości, dużo miłości, zadowolenia, jakieś imprezy, takie większe imprezy rodzinne typu śluby, chrzciny, jakieś zaproszenia na takie imprezy lub już obecność wasza. Chrzciny mogą być przede wszystkim, tak jak pokazują karty. Uważajcie na plotki, obmowy i złe życzenia. U raków w sierpniu rozkwit uczuć, pogłębianie relacji, pogłębianie związków, chociaż czasami sytuacja może Wam się wydawać taka, nie wiem, zawieszona, że nic się nie dzieje. Natomiast miłość, uczucie pomiędzy Wami karty pokazują cały czas. Dobry czas na wyjazdy urlopowe, odpoczynek, także można śmiało planować i wyjeżdżać. Spełnianie i tu i u kobiet, i u mężczyzn, spełnianie, realizacja marzeń, oczekiwań związanych, no właśnie, przede wszystkim z uczuciami, bo praca w sierpniu troszkę pokazuje się taka odsunięta. Lwy odsuną od siebie jakby wszystkie sfery życia, gdzieś tam w kąt zepchną. Skupią się przede wszystkim, szczególnie te, które będą urlopowały w sierpniu, skupią się przede wszystkim na sobie, na wypoczynku, na takim resecie. Jedynie te, które planują zmiany mieszkaniowe, no to sierpień jak najbardziej i podejmiecie te kroki i jest to dobry czas na to, żeby to zrobić. Wyjazdy zagraniczne jak najbardziej jedźcie, będziecie zadowoleni. To będzie też jakby realizacja waszych marzeń związana z tymi wyjazdami. Może być jakaś informacja, która was troszkę zdenerwuje lub zdołuje o chorobie kogoś z rodziny. Natomiast pokazują karty tutaj, żeby się nie martwić, bo nastąpi wyzdrowienie, wyleczenie, będzie wszystko w porządku. Panny sierpień raczej spędzą pracowicie. Zmiany mieszkaniowe, zmiany tutaj jeśli chodzi o uczucia, więc mogą być podjęte kroki w kierunku rozwodu, Wolne panny będą tutaj działały w kierunku tworzenia swoich nowych związków. Bardzo pracowity czas. Jeśli chodzi o zdrowie, zagrożeń karty nie pokazują. Jeśli któraś z pań panien zajdzie w ciążę, pokazują karty chłopca. Wagi, szczególnie mężczyźni, pokazują karty tutaj dla Was jakiś taki, szczególnie początek miesiąca, trochę takim nerwowym okresem, nerwowym czasem, ale tutaj no, mogą być podejmowane kroki związane z rozstaniem, czy to małżeństwa, rozwody, czy luźne związki. W każdym razie sierpień przede wszystkim na tym się skupicie. To będzie taki miesiąc porządkowania swoich spraw uczuciowych, rodzinnych. Natomiast wolne wagi, szczególnie te takie bardzo otwarte, poznają nową miłość, będą mogły się realizować właśnie w nowych związkach, w miłości. Jest to takie ostrzeżenie, uwaga na niechcianą ciążę. Zacznę tutaj informację dla skorpionów od ostrzeżenia, szczególnie dla osób zajmujących się, no właśnie tutaj ezoteryką, sferą tą energetyczną. Bardzo dużo w sierpniu pójdzie w waszą stronę zazdrości, mściwości. Nawet pokuszę się powiedzieć o klątwach. I to będą świadome życzenia niestety innych osób. Także no, rada jest taka, zabezpieczajcie się, uważajcie, żeby po prostu nie dotknęło was to. No, trzeba by było tą informację odnieść jakby no, do całej grupy, do wszystkich osób skorpionów, że macie w swoim otoczeniu też takie osoby źle wam życzące. Także proponuję w sierpniu lub pod koniec tego miesiąca, jak już uzbieracie coś na sobie, po prostu skorzystajcie z pomocy osób, które potrafią zająć się oczyszczaniem i zdejmowaniem takich klątw, czy złych życzeń, czy w ogóle takich negatywnych energii. Jeśli planujecie wyjazdy, będą one udane, dadzą dużo radości i zadowolenia. Realizacja również pokazuje się tutaj, jeśli chodzi o pracę, rozwój.
Część ze strzelców w sierpniu podejmie decyzję i nie tylko decyzję, bo nawet pokazują tu karty kroki i będzie się oświadczało. Także wchodzenie w związki, realizacja swoich zamierzeń, planów dotyczących właśnie związków, taka odwaga lub podjęcie decyzji, że tak, to już ten czas, to jestem gotowy lub gotowa do tego, żeby wejść w taki stały, trwały związek. Plany, jeśli chodzi o ciążę, o dzieci, bo pokazują tutaj karty też wasze lęki związane z planowaniem rodziny. Natomiast sierpień jest takim dobrym miesiącem, żeby spróbować tą rodzinę powiększyć. Koziorożce w sierpniu przede wszystkim otworzą się na miłość. I bardzo dobrze. Jeśli chodzi o pracę, rozmowy związane z pracą, praca, która będzie wchodziła w nowy etap, więc albo będziecie zmieniać pracę, ale to tutaj może być taka informacja, że będzie jakiś awans lub jeśli planujecie otwierać swoją działalność, jak najbardziej sierpień jest takim dobrym okresem na to, żeby to zrobić. Zmiany, pozytywne zmiany oczywiście finansowe. Wodniki, które planują wyjazdy, nie ma znaczenia czy zagraniczne, czy po Polsce, uważajcie na swoje zdrowie. Jest tutaj takie ostrzeżenie, tak jakby dotyczyło to waszych kości stawów, czyli uważajcie na ręce, nogi szczególnie. Takie zagrożenie się pokazuje. Niestety też niezbyt korzystne wasze otoczenie, jeśli chodzi o plotki, obmowy, zazdrości różnego rodzaju. Ale jest też taka informacja, mimo tego, że ktoś z zazdrości będzie wam odradzał wprowadzanie w życie jakichś zmian, nie patrzcie na to, idźcie za tym, wykonujcie te kroki, realizujcie swoje marzenia. Ryby narażone będą niestety na jakieś obmowy, złośliwości, nawet jakieś, no tutaj też użyję słowa klątwy. Uważajcie.
Pokazują karty, żebyście zweryfikowały swoje otoczenie, tak? I jeśli dojdziecie do wniosku, że ktoś naprawdę już na waszej drodze życiowej jest niepotrzebny, nie wahajcie się, nie bójcie się wykonać tych kroków, żeby po prostu wyrwać się z tych relacji, z tych chorych relacji, z tych niekorzystnych układów, sytuacji i zdarzeń. Pozwólcie sobie na to, żeby wejść w taką pełną wolność. Nie odsuwajcie tych kroków i sierpień będzie dobrym miesiącem, dobrym okresem na to właśnie, żeby to zrobić, ponieważ tak jak pokazują karty, te energie niestety są blokadą w realizacji waszych marzeń. A że te marzenia macie, chcecie realizować, no to pierwsze kroki to powinny być takie, które uwolnią was od tego wszystkiego, co niekorzystne. Jeśli chodzi o zdrowie, pokazują karty, żeby uważać tutaj, nie zaniedbać swoich kręgosłupów. Jeśli planujecie zmiany mieszkaniowe lub jakieś remonty, sierpień będzie dobrym okresem czasu na to, żeby to zrobić. Dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego, do zobaczenia.